Odczekaliśmy, odczekaliśmy tradycyjne te dwie minuty, żeby osoby, które się spóźniły, miały szansę dotrzeć i nie stracić nic z naszego spotkania, ale dłużej nie czekamy, bo dzisiaj film bardzo długi, film niezwykły, ale rzeczywiście odrobinkę go będziemy oglądali. Dobry wieczór, ogromnie mi miło, że są Państwo razem z nami, po raz kolejny są razem z nami, a niektórzy może po raz pierwszy, że zdecydowali się Państwo spędzić ten wieczór właśnie tutaj w Mazowieckim Instytucie Kultury, któremu od razu przy okazji bardzo, bardzo dziękuję, bo jak zwykle jest nieprawdopodobnie przyjaźnie i wszystko działa i wszystko jest przepięknie i, i mam nadzieję, że tak będzie do końca. Pierwsze pytanie, takie najważniejsze, oglądamy W ciemności, film bardzo ważny, no bo długo czekaliśmy na to, żeby który, jakikolwiek polski film był nominowany do nagrody Oscara, do tego mm, filmowego Nobla. Dla Ciebie, Mateusz, ten film jest arcydziełem?
To jest trudne pytanie na sam początek, e, dlatego że e, właściwie e, trzeba by na nie odpowiedzieć jakby w dwojaki sposób. Dla mnie osobiście ten film arcydziełem nie jest, ale możliwe też ze względu na pewne moje kompetencje, dlatego że ja się zawodowo zajmuję tematyką zagłady, tematyką pośredniego doświadczenia zagłady, tego, w jaki sposób sztuka jest w stanie być pośrednikiem doświadczenia ludobójstwa w ogóle. No i pewne obiekcje co do tego filmu na tym polu mam.
Czyli nie jest to obraz prawdziwy, nie jest to, yy, jest to nazbyt cukierkowe albo nazbyt brutalne, w którą stronę to poszło? Yy, czy w ogóle kwestia zderzenia yy, wizji artystycznej z historią Ciebie nie do końca przekonuje?
Nie no, właśnie tu jest jeden zasadniczy problem, jeżeli chodzi o ten film, ale w ogóle właściwie o większość filmów podejmujących tematykę zagłady. Dotyczy tego, że filmy historyczne właściwie powstają z dwóch powodów. Pierwszy to jest taki, że mamy wrażenie, że właściwie kondycja ludzka jest niezmienna i właściwie przez wieki jest taka sama. W związku z tym możemy cofnąć się wstecz do przeszłości, opowiedzieć jakąś historię, która miała miejsce kiedyś, ale z drugiej strony możemy się z tą historią utożsamić. Tak? Czyli możemy jakby wejść w czyjeś, czyjeś buty i doświadczyć podobnej, podobnej rzeczy. Druga kwestia jest taka, że filmy historyczne powstają po to, żeby pokazać, jak kiedyś przeszłość wyglądała. Tak? Dlatego, że teraz mamy inne kryterium, także to, co było kiedyś, jest zdecydowanie inne od tego, co jest dzisiaj. No i teraz większość filmów oczywiście łączy oba aspekty.
I w tym momencie pojawia się pewien problem, dlatego że czasami jest próba zuniwersalizowania pewnego doświadczenia, pewnej historii, która się kiedyś wydarzyła, z której możemy wynieść jakąś wartość dodatnią, jakąś lekcję, tak, że możemy odrobić za pomocą tego lekcję. No i teraz problem jest taki, że bardzo często pojawia się zarzut dotyczący filmów o zagładzie, jakby trochę dystansując się od tego filmu, ale może poruszę jakby tutaj kwestię najgłośniejszego filmu, czyli Listy Schindlera. To zarzut podstawowy do tego filmu polegał na tym, że Kertész, czyli autor noblista, zwrócił uwagę na to, że ten film jest kiczowaty z jednego podstawowego powodu. Tym powodem jest fakt, że na końcu filmu mamy ujęcie, w którym aktorzy odgrywający historyczne role idą z osobami ocalałymi dzięki Schindlerowi na cmentarz tych, którzy zginęli, i kładą tam kamyczek. Tak? Jakby taki upamiętniający, to jest tradycja, tradycja żydowska. No i teraz Kertész, Kertész zarzuca tego, że jakby te, te, ten, ta scena, ten obraz może być uważany jako tego, że ludzkość w jakiś sposób się uporała, że to jest zamknięty, zamknięty rozdział, my z niego wyniesiemy pewną lekcję, tak? I na przykład to się już więcej, więcej nie powtórzy. Kertész zwraca uwagę na to, że zagłada jest takim historycznym wydarzeniem, jakby z którego nie może wynikać nic dobrego, tak? Jakby nie może wynikać żadna wartość dodatnia. I teraz to jest jeden powód. Drugi, który bezpośrednio się z tym wiąże, polega na tym, że w większości fil-, w większości filmów o zagładzie mamy do czynienia z pewną grupą bohaterów i najczęściej jest tak, że to jest ta grupa bohaterów, którym w jakiś sposób udało się przeżyć. W związku z tym, ponieważ my mamy jakby taką skłonność do utożsamiania się z głównymi bohaterami, zapominaniem, zapominaniem o tych, którzy są drugorzędni. W związku z tym, kiedy kończy się film, <laughs> nie chcę zdradzać zakończenia tego filmu, ale, ale mamy to, to na przykład właśnie w liście Schindlera, kiedy kończy się film, to my zostajemy z tą grupką, która ocalała i mamy jakieś pewne pozytywne wrażenie, pewne pozytywne doświadczenie, tak? Cieszymy się z nimi, tak, że oni przeżyli takie wydarzenie. I w tym momencie całkowicie na margines schodzi jakby los tego, czym zagłada tak naprawdę była, tak? Czyli śmiercią właśnie pozostałych milionów Milionów ludzi. W tym filmie Holland jest to dość wyraźne. Tutaj lekko zdradzę fabułę. Mamy sytuację taką, że przez pierwszą część filmu towarzyszy nam znacznie większa grupa Żydów i w pewnym momencie ta grupa się kurczy i zostajemy z kilkunastoma już osobami. I ja kiedy rozmawiam ze studentami na temat tego filmu, to przeważnie im zadaję pytanie, czy oni pamiętają o tamtej znacznie większej grupie. Tak? Się okazuje, że nie, że ten pozytywny przekaz, czyli to ocalenie, jest tak silne, że wypiera tę historię, czym zagłada tak naprawdę była. Tak? Czyli nie ocaleniem, tylko właśnie przede wszystkim śmiercią. I to jest zagrożenie, które jakby te, te filmy niektóre ze sobą niosą. Tutaj warto zwrócić uwagę, że jedną z nielicznych osób, której się udało uniknąć takiego, takiego kroku, jest Andrzej Wajda w filmie Katyń. Dlatego, że on pokazał w Katyniu, czym ludobójstwo było, czyli po prostu na koniec zdecydował się pokazać scenę, kiedy wszystkim bohaterom strzela się w głowę, tak? I oni wpadają, wpadają do dołu. Czyli musimy się na końcu filmu rozstać ze wszystkimi bohaterami. Tak? W większości filmów o zagładzie jakby tego, tego nie mamy. I to jest moim zdaniem pewne, pewne ryzyko.
Czy w takim razie w ogóle warto kręcić filmy historyczne? Nawet te najlepsze, mimo że ty może nie oceniasz go aż tak, tak mocno. Czy jest sens, żeby iść tą drogą? No bo wygląda na to, że o historii powiedzą niewiele.
Czyli na pewno, na pewno warto. Powstało sporo tekstów, między innymi jeden tekst naszej promotorki, jeżeli się nie mylę, czyli Anny Zajder-Janiszewskiej, która napisała tekst broniący film Lista Schindlera Spielberga, dlatego że poza tym, że pociągnął za sobą pewne przekłamania dotyczące właśnie doświadczenia zagłady i historii, to z drugiej strony dopiero po tym filmie świat się w dużym stopniu dowiedział, czym zagłada była, tak? I jakby to była ta wartość popularyzatorska. Oczywiście z, z właśnie z, za taką akcją popularyzatorską powinien właśnie iść przede wszystkim ten głos krytyczny, tak? Który ja staram się jakby w tym momencie reprezentować. I wtedy mam wrażenie, że jakby oba głosy, czyli jakby dzieło filmowe, dzieło artystyczne jest tym, który jakiś głos w dyskusję, w przestrzeń publiczną przenosi, a potem jest potrzebny jeszcze ten jeden głos krytyczny, tak, który pokaże zagrożenia, niebezpieczeństwa, o których, których powinniśmy być świadomi, tak, żeby jakby ta wartość, wartość dodatnia zdecydowanie była.
Mateusz, takie narracje, takie właśnie historyczne. Tutaj rozmawiamy troszeczkę o, o tych młodych ludziach, którzy niekoniecznie patrzą w historię. Tutaj mają historię podaną w wersji takiej popkulturowej. No, film jest ewidentnie, bywa uznawany poza filmem artystycznym za, za produkcję popkulturową. To może być dobra propozycja dla tych młodych ludzi, żeby zaczęli się interesować z jednej strony kulturą, z drugiej strony historią. Czy to się sprawdza? Czy ty słyszałeś gdziekolwiek o, o takich, o takich doświadczeniach?
Znaczy, tutaj znowu natrafiamy na problem pewien. Ten problem polega na tym, że filmy historyczne dotyczą różnych wydarzeń, dotyczą dalszej historii. Tutaj mamy czasy średniowiecza albo starożytność, czasy na tyle odległe, że młodzież albo nawet dzieci przenoszą się do czasów, które kiedyś były, tak jakby się przenosiły do baśni. Tak, to jest dla nich świat po części zabawy. Tak, widać to między innymi na przykładzie, nie wiem, klocków Lego, tak, dlatego że mamy klocki Lego a, i tam możemy z nich budować zamki średniowieczne. Tak, więc to jest, to jest jedna kwestia. No i oczywiście w jakiś sposób wtedy filmy historyczne traktujące o takich czasach przenoszą, jakby mówią im o tym, jak było, ale przenoszą ich również do tego świata, świata w jakiś sposób wyczarowanego. Inne filmy historyczne, które dotyczą historii bliższej nam, czyli właściwie tej historii, którą pamiętają osoby, czasy, które pamiętają osoby, które żyją. Czy to są nasi rodzice, czy są nasi dziadkowie, są nasi pradziadkowie, jest to jakby historia żywa, tak? Czyli możemy się z nią spotkać za pomocą wspomnień, które są nam bezpośrednio przekazywane. Więc to jest historia, która jeżeli jest pokazana na filmie, potrafi być raną, tak? Może być raną dla osób, które aktualnie żyją. Teraz spośród tych historii, które jakby są jeszcze żywe, wśród nich właśnie jest to wydarzenie, czyli zagłada. No i tutaj pojawia się właśnie pytanie, czy te filmy o zagładzie, czy wiedza o zagładzie jest dla każdego. Jakby to samo pytanie powraca w momencie, kiedy zastanawiamy się, ile trzeba mieć lat, żeby pojechać do Muzeum Auschwitz-Birkenau. Tak jakby często sobie i studenci, którzy jeszcze rodzicami nie są, ale również rodzice, którzy muszą podjąć decyzję, czy chcą, żeby ich dziecko razem ze szkolną wycieczką pojechało do takiego muzeum, czy jakby się na to zgadzają. Jest to kwestia często poruszana. I oczywiście tutaj są dwie strategie. Jedna no to oczywiście jakby nie chronić dziecka i młodzież przed wiedzą na temat tego, jak było, jakkolwiek strasznie to kiedyś było. No a druga jednak jest ratować pewien taki świat wyobrażony, tak? Tego, jak, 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 jak chcielibyśmy, żeby świat wyglądał. Tak? No i wtedy, wtedy nie, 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 nie informujemy jak, o tym, jak, jak strasznie, jak strasznie ludzie mogą dla siebie być, tak? W jakiej sytuacji my możemy się znaleźć. No i teraz, żeby odpowiedzieć właśnie na, na to pytanie, jaką rolę może pełnić, pełnić film, no to przede wszystkim trzeba zmierzyć się z odpowiedzią na tamto pytanie, tak? Związane właśnie z tym, czy, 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 czy takie filmy są dla dzieci, młodzieży, a jak nie dla wszystkich, to od jakiego wieku powinny być oglądane. Tutaj pojawia się dość ciekawa sprawa taka, że dzieciństwo jest pomysłem niedawnym. Znaczy, dzieciństwo jest czymś, co, co narodziło się właściwie pod koniec dziewiętnastego wieku, a tak naprawdę w wieku dwudziestym przez całe stulecia jakby nie było dzieci. Tak? Byli mali dorośli, tak? Którzy byli traktowani właściwie od samego narodzenia tak jak wszyscy pozostali. Tak? Oni byli, towarzyszyli im przy wszystkich sytuacjach, przy rytuałach, przy kwestiach uboju, przy wojnach i tak dalej, i tak dalej. No jakby się tego, tego nie zajmować. Później, kiedy pojawiła się psychologia i koncepcja dzieciństwa, pojawiły się pomysły ochrony praw dziecka, pojawił się pomysł, że dziecko w jakiś sposób powinno być przez nas chronione, nawet jeżeli to ma dotyczyć kwestii wyczarowania przed nimi świata, który jest inny niż jest, niż jest naprawdę. No i ja na przykład reprezentuję stanowisko, że jestem dość sceptyczny wobec takiego pomysłu. Często mam wrażenie, że później dziecko musi przepracować traumę związaną z tym, że świat nie wygląda tak, jak kiedyś wierzył, że jest. Tak, to jest właśnie w momencie, kiedy ogląda tego rodzaju filmy. Więc możliwe, że może nie wszystkie, ale jednak te filmy, które pokazują to, jak było faktycznie, znaczy powinny jakby być jakby dostępne chyba niezależnie od kategorii wiekowej. Tak one są w stanie do jakiegoś stopnia do przeczytania, zrozumienia, zinterpretowania niemal przez każdą, przez osobę w każdym wieku, co automatycznie nie oznacza, że wszystkie filmy powinny być dostępne dla osób w każdym wieku, tak? Bo chodzi o to, że, nie, że niektóra konwencja, tak, filmy, gdzie brutalność nie jest prawdziwa, tak, gdzie ta brutalność przekracza jakby nawet takie możliwe normalne doświadczenia, jakby tam rzeczywiście ta granica, bo tam trzeba mieć kompetencje już wiekowe, żeby się uporać i tak i wiedzieć, że to jest gra, tak, że to nie jest, że to nie jest naprawdę. No i oczywiście musimy mieć też świadomość, że Każde doświadczenie widza jest doświadczeniem jednostkowym. Różne filmy, różne rzeczy z różnymi ludźmi mogą, mogą zrobić. Więc wtedy, kiedy siadamy przed telewizorem, idziemy do kina, no to jakby musimy wiedzieć, że to niekoniecznie właśnie jest rozrywka, tak? Tylko że dzieło sztuki potrafi nas zmieniać, potrafi straumatyzować albo pozwala zobaczyć świat takim, jakim faktycznie był, tak, jakim potrafi być.
Proszę Państwa, ponieważ tak jak obiecywałem, dzisiaj będziemy rozmawiali krótko. Ja mam jeszcze pytanie do Mateusza, ale może ktoś z Państwa miałby ochotę zadać. To teraz jest okazja. Proszę podnieść rękę, ja przekażę swój mikrofon. Ewentualnie, jeżeli ktoś z osób nie, nie posługujących się polskim językiem migowym, to Tomek, to Tomek przetłumaczy. Czy ktoś ma pytanie do Mateusza? Tadadam, tadadam, tadadam.
Nie ma.
Nie ma. Ja miałem takie pytanie na koniec, żebyś powiedział, chciałem Cię poprosić o to, żebyś wskazał na, na to, co, co chciałbyś, żebyśmy zapamiętali tutaj wszyscy razem, którzy będziemy oglądali film, z tego filmu. Poniekąd odpowiedziałeś na to pytanie, mam takie poczucie, opowiadając o sytuacji swoich zajęć ze studentami. To może zadam pytanie troszeczkę inne. Czytałem chyba ze dwa tygodnie temu w Polityce był taki artykuł, że od kilkunastu lat mamy w Polsce modę na tematy, na modę służącą temu, żeby przywracać pamięć o Żydach, o wspólnym, o wspólnej przeszłości polsko-żydowskiej. Czy ty w momencie, kiedy pisałeś taką pracę, zauważałeś tę modę, nie zauważyłeś tej mody? Czy masz poczucie, że ta pamięć rzeczywiście jest jakoś przywracana, że modne jest poruszanie tego tematu, czy wcale niekoniecznie?
Znaczy, tematyka żydowska i zagłada faktycznie stały się modne. One stały się modne chyba już w momencie, kiedy ja pracowałem nad swoją rozprawą doktorską. Co oczywiście w jakiś sposób mnie ucieszyło, z drugiej strony zmartwiło, tak? No bo się nagle okazało, że jest taki wylew e, książek poświęconych kwestii żydowskiej, e, no że nawet jeżeli my swoją jakby cegiełkę dorzucimy, no to ta cegiełka znika, tak, pośród, pośród nich. No i wiadomo, że już nie, nie zajmujemy się jakąś tematyką oryginalną, tak, więc zdecydowanie taka moda na kwestie zagładowe i pamięć, i relacje polsko-żydowską są. Właściwie ten ostatni temat, czyli właśnie tej relacji, czyli przywracania pamięci o tym, jaka relacja polsko-żydowska była, no to jest oczywiście ostatnie lata, a właściwie to się dzieje teraz. Tak? Trwają aktualnie gorące spory dotyczące pomnika Sprawiedliwych wśród Narodów Świata, który rabin chce i taki głos w opinii w, w mediach przedstawia, że zależy mu na tym, żeby ten pomnik stanął przy Muzeum Historii Żydów Polskich. Drugi projekt jest taki, żeby stanął na Placu Grzybowskim, tam gdzie jest planowany od już dłuższego czasu. Jest trzeci, niezwykle mocny głos historyków, którzy zajmują się sprawstwem Polaków względem Żydów w trakcie drugiej wojny światowej, którzy uważają, że chwilowo nie jest czas i miejsce na to, żeby ten pomnik stawiać, dlatego że Polacy jeszcze nie przepracowali tego rozdziału związanego ze sprawstwem, czyli za bezpośrednim zwłaszcza, ale i pośrednim e, przyczynieniem się do e, rozmiarów zagłady na ziemiach polskich. E, właśnie ci historycy, którzy chcą, żeby ten głos był słyszany, boją się właśnie, że ten pomnik bohaterów Polaków w jakiś sposób przyć, jakby będzie tym głosem popierającym, że, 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 to, że my byliśmy dobrzy. Tak? No więc jakby to jest ta lekcja, lekcja do odrobienia. No więc to, to pojawia się w mediach ta tematyka. On i za chwilę zrobi się na pewno głośno, kiedy już będą gotowe projekty poddane pod dyskusję. Tak? Więc najpierw będzie kwestia stawiać, nie stawiać, w którym miejscu, w którym czasie, ale też jak ten pomnik powinien wyglądać. Tak? Więc poza tym, że właśnie aktualnie przewinął się jakby cały, cała ceremonia otwarcia muzeum, w związku z tym w tej tematyce jest głośno, widać to w przestrzeni publicznej, bo są gigantyczne plakaty w całej Warszawie. No więc ten drugi temat za chwilę rozpali znowu opinię publiczną, no i znowu zrobi się głośno i modnie będzie się wypowiedzieć na ten temat na pewno.
Proszę Państwa, tak to jest, tak to jest z naszą historią, że cokolwiek by się nie okazało, to się okazuje, że można też spojrzeć na nią inaczej. Ja specjalnie chciałem porozmawiać o czymś innym niż, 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 niż mistrzostwo Agnieszki Holland i mistrzostwo tego filmu, bo o tym wszystkim można przeczytać. Tak dużo napisano na temat tego filmu, na temat zdjęć do, w, w tym filmie, muzyki i samego pomysłu Agnieszki Holland i scenarzysty, że stwierdziłem, to sobie Państwo przeczytają, a my porozmawiamy troszkę o historii. Kończymy na dzisiaj. Dzisiaj tak naprawdę bardzo szybko, bardzo ekspresowo. Przypomnę, Mateusz Skrzeczkowski, kulturowna-, doktor kulturoznawstwa, Szkoła Wyższa Psychologii Społecznej, był naszym gościem. Dziękujemy bardzo, Mateusz. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Także bardzo, bardzo dziękuję. Dzisiejsze, dzisiejsze spotkanie to taki projekt, w trakcie którego zastanawiamy się szczególnie nad sytuacją osób, no tych może troszkę młodszych, nawet młodszych ode mnie, nawet może ze dwa razy młodszych ode mnie, którzy czasem nie widzą, czasem nie słyszą, a chcieliby, a przynajmniej my w to wierzymy, że chcieliby uczestniczyć w kulturze. Ten projekt nazywa się trzy dwa jeden Start w Kulturę, jest dofinansowany przez Biuro Kultury Urzędu Stołecznego Miasta, Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Za to dofinansowanie i za przyznanie nam grantu też bardzo dziękujemy. A spotkanie będzie wyglądało tak, jak wyglądają tradycyjnie nasze spotkania. Najpierw chwilkę porozmawiamy, porozmawiamy z gościem. Dzisiaj gość akademik, myśl lotna, myśl refleksyjna, wielka myśl do nas zawitała, Mateusz Skrzeczkowski. Dzień dobry, Mateusz.
Dzień dobry.
Także Mateusz będzie nam, Mateusz będzie nam odpowiadał, będzie odpowiadał na pytania. Jak zwykle będzie czas na pytanie ze strony Państwa. Wszystko jest tłumaczone na język migowy. Tomek Smakowski jest oczywiście i już, i już tłumaczy. Będzie wszystko nagrane, trafi ten film tam, gdzie powinien trafić. Jest Marcel, dziękuję Marcel. I oczywiście osoby, które by korzystały, chciałyby skorzystać z audiodeskrypcji, to zapraszamy do tego, żeby wziąć słuchawki. Nikodem był przed wejściem na salę. Mam nadzieję, gdyby ktokolwiek z jakiegokolwiek powodu nie zdążył wziąć słuchawek do audiodeskrypcji, to będzie ta chwilka, proszę podnieść rękę, to my może postaramy się dotrzeć pomiędzy naszą rozmową a projekcją filmu. A teraz już nie przedłużając. Aha, wszystko oczywiście organizujemy my, Fundacja Kultury Bez Barier, i nam jest strasznie miło. To my z Mateuszem zasiądziemy, Tomek jak zwykle stoi, Marcel jak zwykle nagrywa już. A.